Siemaneczko, z tej strony Śmiechol, lecimy dzisiaj z teścikiem kosteczki Silent o kodzie produktu XB3016 Red Wave i CROSSETTE. Kosteczka, tak jak wspominałem, w efekcie Silent jest oznaczenie, którą stroną do widowni, jest lącik podstawowy, lącik rezerwowy. Kostkę otrzymałem od Triplexa na testy, za co bardzo, bardzo dziękuję. Jeżeli chodzi o parametry tej kostki, 70 strzałów, tak na szybko, z tego co pamiętam. 70 strzałów, dolot 30 metrów w górę, kaliber 20 mm i czas strzelania 20 sekund, czyli naprawdę bardzo, bardzo dynamicznie. Jeżeli chodzi o gramaturę, gramatura jest tutaj na samym dole, około 805 gramów, naprawdę bardzo, bardzo dużo. Myślę, że sporo, jak na taką kosteczkę w efekcie Silent, że to jest naprawdę solidna, solidna gramatura. Także zapraszam Was na teścik w terenie. Zobaczymy, jak ona strzela. Dajcie znać w komentarzu, co sami o niej sądzicie. O, ale